Zdjęcia z egzotycznych wakacji, pokaźne rezydencje czy garaże wypełnione sportowymi autami potrafią wzbudzić zazdrość niejednego kibica. Piłkarze zarabiają ogromne sumy pieniędzy. Ci czołowi nieprawdopodobnie wielkie. Ale ile tak naprawdę kasują Leo Messi, Cristiano Ronaldo czy Neymar? Więcej na kontrakcie z klubem czy może ze sponsorami? A jak to wygląda w Polsce? Witajcie, ja nazywam się Tomek Witas i zapraszam na kolejny film na kanale BetFan. Żeby nie przegapić kolejnych filmów, pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału. W połowie września ten oto pan, Pierre-Emerick Aubameyang, przedłużył kontrakt z Arsenalem do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, na mocy którego będzie inkasował rocznie około dwudziestu milionów euro. Czy to go plasuje w czołówce? Zarobki piłkarzy potrafią pobudzić wyobraźnię. Podczas tegorocznej sagi transferowej związanej z odejściem Leo Messiego z F C Barcelony media podawały, że na mocy obowiązującego kontraktu zarabia w dumie Katalonii około czterdziestu milionów euro rocznie. Trzeba pamiętać, że do comiesięcznych wypłat piłkarzy dochodzą także różnego rodzaju bonusy i premie. Na zarobki piłkarzy składają się oczywiście także przychody z kontraktów reklamowych, które niejednokrotnie przewyższają wypłaty z klubu. W kwietniu tego roku tygodnik France Football postarał się oszacować, jakie zarobki tak naprawdę odnotowują ci najwięksi zawodnicy. Jaka to jest lista? Na pierwszym miejscu znajduje się Leo Messi, który w dwa tysiące dwudziestym roku ma zarobić łącznie sto trzydzieści jeden milionów euro. Na drugim miejscu Cristiano Ronaldo i sto osiemnaście milionów. Na trzecim natomiast Neymar i dziewięćdziesiąt pięć milionów euro. Czwarty Gareth Bale ma już tylko trzydzieści osiem milionów euro. Na dziewiątym miejscu znajduje się natomiast Robert Lewandowski, który w dwa tysiące dwudziestym roku zainkasuje około trzydziestu milionów euro. Zatem weźmy pod lupę Leo Messiego. czterdzieści milionów z kontraktu w Barcelonie, do tego około dziesięć rocznie od Adidasa. Jest też twarzą Pepsi, Lay's, Turkish Airlines, Mastercard i kilku innych firm. Magazyn Forbes szacuje, że z tytułu tej aktywności zarobi w dwa tysiące dwudziestym roku dwadzieścia osiem milionów euro. Hopper H Q podliczył zarobki piłkarza na Instagramie. Oszacował wartość postu na pięćset siedemdziesiąt siedem tysięcy euro. Gdzie piłkarz zarabia więcej? Na boisku czy poza nim? Rachunek jest prosty, ponad dwukrotnie więcej na działalności pozaboiskowej. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że w większości są to kwoty brutto, a podatki na zarobki piłkarzy w niektórych krajach są naprawdę wysokie. Różnią się też pomiędzy poszczególnymi państwami i to miał być jeden z powodów, dla których Cristiano Ronaldo postanowił zamienić Madryt na Turyn. Podczas gdy w Hiszpanii musiałby odprowadzać nawet czterdzieści osiem i pół procent od zarobionej kwoty, na północy Włoch podatek sięga co najwyżej trzydziestu procent. Przy tak ogromnych dochodach kilkanaście procent to grube miliony.
Księgowi kombinują i przenoszą piłkarzy do rajów podatkowych, ale jak wiemy po Messim czy Cristiano, nie zawsze się to udaje. W Polsce piłkarze nie zarabiają tak dużo, ale i tak niektóre kontrakty wyglądają godnie. No oczywiście w przypadku Ekstraklasy rzadko na jaw wychodzą dokładne kwoty, ale i tak dziennikarzom udało się ustalić, jak zarabiają ci najlepsi piłkarze w Ekstraklasie. W międzyczasie do Legii Warszawa trafił Artur Boruc, który zapewne na tej liście by się znalazł. Niektórzy piłkarze także zmienili już kluby, ale mimo wszystko i tak warto popatrzeć na tę listę sprzed kilku miesięcy, żeby zorientować się, jak zarabiają piłkarze Ekstraklasy na tle tych najlepszych piłkarzy na świecie. Sowicie wynagradzani byli lub są nad Wisłą w skali miesięcznej chociażby Artur Jędrzejczyk, który inkasuje około dwieście tysięcy złotych miesięcznie, Domagoj Antolić, który zarabia o pięćdziesiąt tysięcy złotych mniej, czy trzeci Krystian Gytkjaer, który podczas gry w Lechu zarabiał około stu dwudziestu tysięcy złotych miesięcznie. Ponadto Jędrzejczyk ostatnio przedłużył umowę do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W przypadku wielu klubów, nawet tych największych, prezesi zdecydowali się na obniżkę pensji z uwagi na straty poniesione przez pandemię. Jednak nawet mimo tych kilkunastoprocentowych cięć te kwoty są nadal wysokie. Czy piłkarze zasługują na takie zarobki? Rynek piłki nożnej stale się powiększa, a sponsorów i kluby stać na to, żeby takie kwoty płacić. Popularność tego sportu gra tutaj kluczową rolę. Dajcie znać, jaki wy macie stosunek do zarobków piłkarzy. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę. Tymczasem ja wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia.